W Excelu wiele rzeczy możesz zrobić na różne sposoby. Czasami te inne sposoby są krótsze, czasami dłuższe, czasami lepsze lub gorsze. Im więcej ich znasz, tym większe możliwości manewrowania masz w Excelu i fajniejsze rzeczy możesz wyklikiwać. Ostatnim razem napisałem formułę wykorzystującą funkcję SUMA.ILOCZYNÓW, która robi to samo, co wyszukaj pionowo w specyficznych sytuacjach. Spójrz, tutaj mam właśnie taką formułę, która wyszukuje mi kwotę przychodów dla podanego roku. Ten rok może być podany zarówno liczbą, jak i tekstem. Zwróć uwagę, pierwsze trzy wiersze zawierają tekst, natomiast zwracana wartość, czyli w tym przypadku przychody, to musi być jakaś liczba, żeby funkcja SUMA.ILOCZYNÓW w tym przypadku mogła zadziałać. Spróbujmy napisać tę formułę i zrozumieć ją. Zwykłe wyszukaj pionowo wyglądałoby tak. Napiszę to szybko, ponieważ w innych odcinkach omawiałem dokładnie tę funkcję, więc chciałbym wyszukać tej wartości w tym zakresie. Nie muszę blokować, bo nie będę tego kopiował w dół. Naciskam średnik, wpisuję trójkę, ponieważ w trzeciej kolumnie są przychody, średnik 0. Zamykam nawias, Enter. W ten sposób mogę wyszukać sobie kwoty przychodów dla podanego roku. Oczywiście działa to też, jeżeli wpisałbym rok tekstem, tak jak mam w pierwszym wierszu, na przykład rok 2000. Jeżeli chciałbym to samo zrobić funkcją SUMA.ILOCZYNÓW, to muszę ją napisać w ten sposób. Jako pierwszy zakres zaznaczę ten wektor, w którym będę wyszukiwał wartości. I chciałbym sprawdzić, czy którakolwiek z wartości w tym wektorze jest równa tej wpisanej tutaj. Jeżeli teraz podświetlę całą tę operację, czyli ten zakres i przyrównanie tego zakresu do zawartości komórki H5 i nacisnę F9, to mogę podejrzeć, co wyjdzie z tej operacji, jaka tablica w wyniku tej operacji się pojawi. I tutaj te fałsze oznaczają, że na tych pozycjach nie znajduje się to, co jest w komórce H5. Tutaj jest wpisany rok 2010, on się znajduje dopiero tutaj i zwróć uwagę, tutaj pojawiła się prawda. Ta prawda właśnie oznacza, że na tej pozycji jest ta wartość, znajduje się ta wyszukiwana wartość. A kliknę Ctrl Z, aby to cofnąć. Jak teraz mogę to wykorzystać? Wezmę w nawiasy to porównanie, naciskam średnik i zaznaczę wektor, z którego chciałbym wybierać wartości. Funkcja SUMA.ILOCZYNÓW mnoży przez siebie podane zakresy, więc będzie chciała mnożyć tę tablicę prawd i fałszów przez tę tablicę przychodów, która zawiera jakieś liczby. Jeżeli bym zaakceptował to tak jak teraz, domknę nawias, zaakceptuję, to pojawi się w wyniku 0, ponieważ funkcja ta nie potrafi przemnożyć tych słów prawda i fałsz przez jakieś liczby, ale mogę te słowa prawda i fałsz przekonwertować na zera i jedynki. Fałsz będzie reprezentowany przez 0, a prawda przez jedynkę. A w jaki sposób mogę to zrobić? Na przykład dodając 0 za nawiasem, zatwierdzam enterem, to plus 0 w tej formule będzie powodowało, że cała ta tablica, te prawdy i fałsze zostaną przekonwertowane na zera i jedynki. Zresztą spójrz, zaznaczę to porównanie razem z tym plus 0, nacisnę F9. W ten sposób uzyskałem tablicę zer i jedynek. Sprawdźmy, czy to działa. Kliknąłem Escape, aby wyjść z tej formuły. Piszę inny rok, na przykład 2005. Działa rok, na przykład 2000, tak jak powyżej. Wygląda na to, że działa. Także w specyficznych sytuacjach może zastosować sumę iloczynów, która zadziała identycznie jak wyszukaj pionowo. Tak dla zabawy dzisiejszy odcinek.